Drodzy widzowie, trzymajcie się, pijcie wodę, dbajcie o zwierzęta, dbajcie o rodzeństwo. Lato przyszło. Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian, witam was w kolejnym odcinku FIFA 21 Ultimate Team. Dzisiaj rano wstałem z łóżka, poszedłem do toalety i podjąłem decyzję, że daily będzie do końca czerwca, później trochę przystopujemy, no bo chyba sami rozumiecie, prawda? Jak widzicie po tytule, EA postanowiło nas kompletnie zaskoczyć. Mamy nowe paczki, paczki, do których to możemy zajrzeć przed kupieniem ich. Obecnie w trakcie Festival of Football możemy podglądać wszystkie paczki, złote, srebrne. Jest też zakładka z paczkami promocyjnymi. Niektórzy nie wiedzą, o co chodzi. To chodzi o to, ja już to sobie zrobiłem, że zaglądacie do paczki, na podstawie tego, co zobaczycie, dokonujecie wyboru. Albo ją kupujecie, albo nie. Jeśli nie chcecie jej kupić, czekacie 24 godziny, aż to się zresetuje, ewentualnie jak paczka po prostu zniknie z sklepu. Jeśli chcecie zajrzeć do kolejnej paczki, to musicie kupić to, co tutaj się pojawiło. Ja kilka takich paczek otworzyłem na streamie, zobaczcie, co trafiłem. Albo czego nie trafiłem. Wow, ale to inaczej. Wow, jakie kolory, bo to jest jakby taka wizja. Kurde. Kupujemy czy nie? Alaba! Wow. Magia polega na tym, że możemy kupić tę paczkę za 350 FIFA Pointsów. Jeszcze możecie sobie sprawdzić nawet ceny zawodników. No raczej się nie opłaca. Przez godzinę są te paczki dostępne. Bez walkoutu, ale z ekranami. No dobra, na to też nie warto wydać pieniędzy. Dzięki wielkie. Dym, dym, dym. A, okej. Wow, bez ekranów! CONMEBOL? Dziękuję. Dziękuję elektronicy. Niesamowita paczka. To chyba kupujemy za 2000 FIFA Pointsów, co? Czy będzie wreszcie walkout? Dajcie święty spokój. Brazylia. Znów tym razem Oscar. Nieprawdopodobne. Czemu subów nie ma? Bo będą w poniedziałek. Super, super. Chyba zaraz to zrobię. Jest walkout! Au. Portugalia! Bernardo Silva! A. No niestety Bernardo Silva, drodzy widzowie. Warto było nie doładowywać. Tak samo Lopez 83. Nie no, sroga paczka. Chyba ją kupię. Z perspektywy biznesowej, marketingowej jest to po prostu kapitalne. Też jest to pewnie sposób EA na obejście prawa w przyszłości, że wiecie, lootboxy, że ludzie bawią się w kasyno, że kupują paczki w ciemno. Teraz no nie są to paczki w ciemno, kupujecie zawartość. Jeśli EA, nie wiem, tam Unia Europejska zbanuje takie skrzynki, że tak to nazwę, no to tak naprawdę nie będziemy kupować teraz paczek, będziemy kupować możliwość odświeżenia paczki za <laughs> własne pieniądze. W razie czego nie możecie zaglądać do paczek z SBC, za Division Rivals, za FUT Champions. Mam nadzieję, że wszystko wyjaśniłem, że wszystko jest jasne. Wczoraj pojawiła się nowa drużyna Festival of Football. Właśnie Argentyna dziś grała. 1-0, kapitalnie, brawo, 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 wygrali. Więc obecnie Argentyna ma remis, zwycięstwo, pozostałe dwa mecze w fazie grupowej, no i ich rywalami jest Paragwaj, znaczy są Paragwaj oraz Boliwia, skoro Pokonali Urugwaj, to chyba dadzą radę. Oby, bo chciałbym zobaczyć tego Acuña ocenionego na 96, to byłby kosmos. Więc tak, Pogba, João Felix, Roberto Firmino. Ten Felix jest w miarę tani, ale boję się tej Portugalii, że kurczę jednak tych trzech zwycięstw nie zgarną, że może jakiś remis wpadnie w fazie grupowej, co jest chyba... Na pewno mecz z Francją będzie emocjonujący. Najbardziej chciałbym stąd przetestować Roberto Firmino, najwyżej oceniony obecnie kosztuje 1 600 000, ale ze względu na to, że robiłem player picki, to mnie na niego nie stać. A propos player picków, zobaczcie, co trafiłem. <laughs> Jimenez, jak wy to widzicie? Większość z was uważa, że trafię. Też tak uważam. Zbieramy na Iniestę. Idrisa, Gana, dawać jakiegoś napastnika, come on, albo Pogbę. Gianluigi Buffon, Patricio, Artur, Muniain, pierwsza strona Lipna, Pizzi, Son, dobrze, dobrze. Pod Iniestę, do Iniesty. Widziałem Giovinco, drodzy widzowie, widziałem. Pierwszy walkout. Mam nadzieję, że nie ostatni. Cholera. Kolejna paczka. Pik znaczy. Digne. 250 tysięcy na to poszło. Dajcie chociaż kogoś jednego. Hradecki. <gasps> Jezus! Alexis Sanchez, tak samo jak Acuña w tym ostatnim player picku. Kurde, myślałem, że 5 milionów. Luis Alberto, dobra. I jeszcze James Rodriguez, ale sypie tutaj. Ameryka Południowa, fantastycznie. No takim Roberto Firmino bym jeszcze nie pogardził. Koke. 1-1, Perisic. Legenda. Z tej okazji trafiam Firmino. Oblak, ładnie. No powiem tak, mamy nową kartę do przetestowania. No jest Alexis, w momencie gdy go trafiłem kosztował te pół miliona, obecnie chyba 200 tysięcy, więc szału nie ma, ale przetestujemy go. Kupiłem sobie też tego Martineza, jak widzicie mam 554 tysiące na koncie, bo ja już nie wiem, czym grać. Jak widzicie, troszeczkę się zdenerwowałem w ostatnim spotkaniu, Ferdinand i Zambrotta <laughs> z czerwonymi, nie mówmy o tym, to był wypadek przy pracy, nie patrzcie na ten skład. Bo kupiłem tego Martineza, właściwie zagrałem jeden mecz, dwie bramki strzelił, spoko chodził, choć miałem problemy z jego tempem, mimo że ma wszystko na 99, tak jednak czasami po prostu był jakiś wolny. Dobra, nie chce mi się wchodzić w skład Battles, kto zagra na środku obrony? Helik? Polska górą. Sterlinga sprzedałem, mam tutaj Alexisa, mam Vidala, mam Messiego, no trochę taka retro Barcelona mi się zrobiła. W SBC pojawił się też Iniesta, którego prawdopodobnie zrobię. Nie wiem, wiecie co, ja się bawię. Wychodzą te nowe karty, trafiam nowe karty, to się bawię. Za bardzo nie zwracam uwagi na to, jak mi idzie w FUT Champions. Moim celem jest dobicie do rangi tak naprawdę G2, co powinniśmy zrobić na luzie, niezależnie od tego, jak często drużynę będę zmieniał. Obecnie mam chyba 7 wygranych i 3 albo 4 porażki. Wydaje mi się, że 4 i mówię, no spływa to po prostu po mnie. Elitę wbiłem, wy też tego już jakoś nie przeżywacie, więc chyba rozumiecie, co nie? Zakładamy trykot reprezentacji Polski, wchodzimy do FUT Champions.
Baby Dalglish, Optimus Ballack i SN, pewnie Ballack spatch. O, Messi w wersji Team of the Season, dopiero teraz go zauważyłem, ale spokojnie. Helik, Piszczek na pewno poradzą sobie z Messim. Jak coś, to wpadajcie o 15 na streama, będą mecze z wami, widzami, będę rozdawał FIFA Pointsy na PS4, robimy taką akcję z PlayStation Festival of Football, więc jeśli chcecie, żeby coś wam jeszcze prócz meczu Węgry, Francja grało w tle, to zapraszam. No i a propos dzisiejszych spotkań, no nie bez powodu tego Helika dałem do pierwszej drużyny, mimo że no on nie gra. Moment, faul, no. Wierzycie czy nie? Szczerze, zawsze się chyba trochę wierzy, gdy gra reprezentacja. Oczywiście... No, moment, bo tu mogę trafić gola. Leo? Messi! O jeny, Oblak broni. No nikt nam nie daje szans. Zwycięstwo nie miałoby po prostu <laughs> sensu. Ale jak tak oglądałem tę Hiszpanię, to tam środek pola fajnie śmigał w meczu ze Szwedami, ale brakowało czegoś tego z przodu. No Morata tego nie oferuje. Pytanie brzmi, czy Morata wyjdzie na nas? Mam nadzieję, że tak. Wierzę, że ta polska husaria nie tyle pokaże, jak się broni, to też, bo po ostatnim meczu trzeba pokazać, jak się broni, trzeba pokazać, że słucha się trenera, który wyraźnie mówi, na co trzeba uważać. Jednak no, trzeba też pokazać coś kreatywnego w ataku. Teraz Piszczek, fatalne podanie do Alexisa, wycofajmy. Kurs na Polskę chyba wynosi 9 albo 10. Symboliczną dyszkę można postawić. A teraz Messi 1-0, klasyczek i co, Rage Quit? Okej, to mi odpowiada. Uuu, co do cholery? Jeny, no dobra, przed chwilą dostałem piękny prezent, szybkie zwycięstwo, teraz odechciało mi się grać, widząc tę drużynę. Jeszcze tak kończąc temat meczu. No nikt normalny, obiektywny na zwycięstwo Polaków by nie stawiał. Ale żeby ten remis, żeby jeszcze była szansa ze Szwedami, że zwycięstwo ze Szwedami mogłoby nam dać ten upragniony awans. No nie wiem, będę oglądał, będę kibicował, będę wierzył do ostatniej minuty. Chcę zobaczyć walkę, to jest to, o czym mówiłem w tym filmie przed meczem ze Słowacją. Za bardzo tej walki, tego zaangażowania nie było widać i to bolało. Czy mental zawodników może się zmienić w tak krótkim czasie? Jeśli czytali komentarze na Facebooku? Pewnie nie. Jeśli mają odpowiednich psychologów? Może. Teraz George Best. Zastanawiam się, czy nie zrobić czegoś szalonego, mianowicie kupić 1000 kart rzadkich i sprzedać je w niedzielę wieczorem, bo obecnie te karty kosztują 800 monet. Mógłbym wydać cały swój majątek na te karty. Moment, Alexis, lewa noga, kurde, ale interwencja Jaszyna. Nienawidzę czegoś takiego. Jakbym wydał cały majątek na te karty, to zarobiłbym na karcie około 500 monet. 1000 kart razy 500, no tam jeszcze jakiś podatek, to daje jakiś zysk. Oczywiście, no jeny, ale temu Ronaldo się to odbija, De Bruyne, brawo Hradecki. Kontynuując, wystawianie 1000 kart trochę by trwało, Ale jestem w desperacji, potrzebuję monet na Firmino. Dawaj Alexis, bo ty jesteś szybki. Kurde, tego Martineza nie dałem na ławkę, szkoda. Zapomniałem o nim, tak szczerze mówiąc. Alexis, podanie w porę do... A jeszcze... Dobrze, Messi, Acuña! Wow! 1-0, ale fajne wykończenie. Szczerze nie wiem, co nacisnąłem, bo przypadkowo nacisnąłem podanie prostopadłe. Nie wyszło na moje szczęście. Super, prowadzimy. Ostatnio o tym mówiłem kilka razy na streamach. Fajnie, gdyby EA tak pod koniec gry zmieniało coś ze zgraniem. Na przykład teraz mamy te eventy konmebolowe, euro, to żeby zastosować we wszystkich trybach zgranie, jak to było w specjalnych dodatkach, typu Mistrzostwa Świata, że na przykład teraz karty z Europy się ze sobą łączą, że karty z Copa America się ze sobą łączą. Copa America. Dobrze powiedziałem, okej, myślałem, że coś przekręciłem klasycznie. No pewnie by to rozwaliło rynek, bo wielu graczy zyskałoby kompletnie nowe połączenia. Już rynek rozwaliło to, co się wydarzyło wczoraj, czyli wypuszczenie tych paczek, w których to znamy zawartość. Jestem ciekaw, jak to właśnie zadziała na takie niżej ocenione karty, no bo w końcu ludzie będą sobie zaglądać do paczek. Jak zobaczą, że trafili maksymalnie kartę 83, no to nie będą otwierać takiej paczki, tylko pewnie poczekają na kolejną, choć pewnie jest dużo osób, które i tak będą te paczki otwierać, bo jak nie podoba wam się zawartość, to możecie kupić tę paczkę i próbować otworzyć kolejną. No jest to kolejny uzależniający mechanizm, za który ktoś na pewno dostanie podwyżkę. Oj, ale go teraz wypuściłem. Poda czy nie? Poda czy nie? Cantona, no powinien nim kończyć, ale jest to piękne wejście. Delikatne podanie do Leo Messiego. Leo Nieprawdopodobne, ten Jaszyn jest jakiś opętany. Dwa gole więcej spokojnie mogłem mieć. Jeszcze ta psoba nie wykorzystuje dośrodkowania po rzucie rożnym. Szkoda, ale teraz to na pewno wyjdzie. Centra w pole karne, Jaszyn z błędem. Messi, Ankara Messi, Messi, dawaj tam do Łukasza Piszczka. <laughs> Tak przyjemnie się nim podaje. Jeszcze raz Leo. Dobrze, wchodzi Jordi Alba, fantastyczne podanie dość... A nie, przepraszam, to Acuña. Messi, Messi, Ankara Messi. Messi, Leo Messi, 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 Messi. Jeszcze przy piłce Leo, ojej, ale ole poszło, no ale niestety Joe Gomez. I mamy rzut rożny jeszcze w 40, której już tam powinno być po tej połowie. Świetnie Ronaldo. No niestety za wysoko ustawiona defensywa Ronaldo, Cristiano Ronaldo no powinien już strzelać i to jest 1-1, inaczej się to skończyć nie mogło. Oj, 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 myślałem, że to pójdzie z pierwszej Ronaldo. Może jakiś faul czy coś? Cristiano, ale czemu ty jesteś taki wolny? Chryste panie, no. Oj, De Bruyne, no Ferdek, ty musisz widzieć takie rzeczy, no i... Dobrze, ta psoba, ale no łamiesz się. Jest Garrincha, będzie podanie do środka, ponieważ ładnie wchodzi drużyna, no można też strzelać kartą za 3 miliony. Messi i niestety Jaszyn, no wybronił ten mecz rywalowi. Mieliśmy tak dogodne sytuacje, ale niestety jeszcze teraz, no słaby trochę strzał Messiego, tutaj już nie będę aż tak gloryfikował.
Jaszyna, szkoda, ale mówię, jakoś tego nie przeżywam, bo mówię, byleby dobić do G2, byleby mieć te totsowe piki i tyle. Dobrze, drodzy widzowie, czekamy, czekamy na 21. Jak macie wolną chwilę, to o 15 zapraszam was na mojego Twitcha, PLK Damian. No i pytanie brzmi, czy to jest możliwe? Czy będziemy świadkami cudu? Oby! Otwórzmy jeszcze tę paczkę o wartości 7,5 tysięcy, o 7,5 tysięcy, no wiecie, 7,5K. Będzie rzadki piłkarz? Nie ma. Więc dziękuję wam za oglądanie, miłego dnia, trzymajcie się, cześć!